Witajcie na moim kanale i dzisiaj będziemy grać w Sonic Speed Simulator. No i tak, to jest taki tytuł, w którym dużo już grałem. Ogólnie nie mam czasu nagrywać, ale na przeprosiny mogę wam em, na koniec filmiku powiedzieć, jak zdobyć tego skina. I dzisiaj będziemy dobijać trzeciego rebirtha i będziemy robić opening y, nie tych, tylko tych jajek. W sensie, no tak, jajek. A my sobie tutaj pozbieramy tego expa, aby zdobyć poziom kolejny. No i my lecimy, wiecie. No i tak ogólnie to na początku z- po, y, lajkujcie, subskrybujcie, bo lecimy po czterdzieści subskrybentów. Jak będzie czterdzieści subskrybentów, to robię odcinek z P I F. Miał być na dwieście pięćdziesiąt, ale oszczędzę was, więc będzie na czterdzieści. W ogóle do czterdziestu brakuje... O Jezus, co ja robię? W ogóle do czterdziestu brakuje tylko trzech subskrybentów, więc no, zasubskrybujcie mój kanał. A no was zapraszam do oglądania po prostu. No to miłego oglądania. Dobra, my sobie tutaj przejdziemy. Hop. Dobra. Let's go. Ogólnie nagrywam teraz dłuższe filmy. O kurde, dobra. Jeszcze brakuje nam tylko yy, czterdziestu dwóch leveli. Niedługo czterdzieści jeden. Skaczemy, patrzcie. Dobra, udało się. O kurde, jakie ja mam lagi, taki szybki już jestem. Może dzisiaj sobie pójdziemy na jakiegoś... O Jezus Maria. Na jakiegoś rejsa. Może wygramy akurat. Dobra. Kurde, takie lagi tu są. Ja jestem taki szybki? Nie wiedziałem. Dobra, let's go. trzy, cztery. O Jezu, ile leveli, ile leveli, dobra. Już trzydzieści dziewięć poziomów nam brakuje. Leveli w sensie. Jezu, ale są lagi w ogóle potężne. Co to jest? E tam. Teraz jest. A w ogóle, bo to jest jajko, które ma te pety i można wygrać tego czako coś tam, nie? No to płaca się. Dobra, ja, o Jezu, jakie lagi. Dobra, o kurde, dobra. Ringi nam się przydadzą. Bardzo.
Dobra, o kurde, mam Redeem Chesta, ale fajnie. A, dobra. Dobra, otwieramy. Co tu będzie, co tu będzie? Okej. Nie gadaj, że triple magnet, o kurde. Jak super. To na ringi też działa? O nie, ja utknąłem pod mostem. No nie, dobra, już. Już od, od, utknąłem. Bez sensu było, że ktoś może nam zabierać te ringi, te krysztale, kryształy. To by było serio mega. O kurde, o kurde, ile, ile tego, co jest, dobra. Dobra, lecimy teraz przez tutaj. O kurde. Ja, jaki lag był potężny. O kurde. O kurde, jakiś gold. Dobra, nie marnujemy. Mamy tylko cztery minuty supermagneta. Let's go. Miałem też triple ringi. Uuu, prawie się nie wystrzeliłem. Się, nie wystrzeliłem się. Pyk. Ale let's go. W ogóle tam się chce mega dostać. O kurde, o tam. Bo tam jest coś fioletowego. Jaki lag. Jaki lag gry potężny. Dobra. Ochłoń trochę. Ochłoń. Dobra, ja ciągle pamiętam, jak, jak zdobyć tego Sonika. Na koniec odcinku wam pokażę. Dobra. O kurde. Jojojojojoj, poczekaj trochę. Let's go, let's go. Let's go. Zielone. Dobra, nie chciałam tego zrobić. Jojo, o kurde, ty się zlogowało. Trzymałem, a mi szło. Dobra. Wow. Bum. Nie, nie udało się. Tam jest tak dużo. O kurde. Fiolet pet mi na czternasty level. Kurde, to dobrze. Zobaczymy sobie mojego traila. Jak on już jest wymaksowany. Ja w ogóle możecie mi powiedzieć w komentarzach, jak się zdobywa te wszystkie inne Soniki, Knucklesy, Tailsy. A mi wiem, jak się zdobywa, ale je się już chyba nie da zdobyć. I on może kupić. O, dobra, nic się nie stało. Um, tego wiem, jak zdobyć, mogę wam pokazać. Wy mi powiedzcie, jak się zdobywa te, a ja w zamian powiem wam, jak się tego zdobywa. To będzie dla tych, którzy jeszcze mają swojego własnego skina. To jest mój skin. No ja sobie nie rozbudowuję mojego skina. Dobra. To let's go. Um, przybliż trochę kamerę. Dobra, nieważne. Jezu, jakie lagi. Dobra. Let's go do tyłu. Zielone. Dobra. Co? Ile tego? Co jest? Ja cię kręcę. Dobra. Ojej. Knuckles.
Ile tutaj będzie expa? O Jezus, jak się wystrzeliłem! Panie, może przejdziemy sobie jakiś obby. Co wy na to? Obby jeden. Przejdźmy sobie obby pierwsze. Nie, dobra, są takie lagi, że nawet wskoczyć na górkę nie mogę. Jest. Let's go. Jezu, jakie lagi! Dobra, ochłoń trochę. Jest, dobra. Mam zero F P S-ów, nie? Nie no, gram na telefonie, więc jak mam mieć F P S? Niby. Spróbuję od razu tam doskoczyć. O kurde, co się stało? Wywaliło mnie. Ale numer. No trudno. To wyjdziemy jeszcze raz. Pewnie takie lagi miałem, że miałem zero F P S-ów i mimo tego, że gram na telefonie. Jej. Um, ktoś mi powie, co się stało? Czy nikt mi nie powie, co się stało? Bo nikt mi nie powie, co się stało.